Podczas drugiego wyścigowego weekendu E jeden GoKart Super S Cup dwa tysiące dwadzieścia cztery zaplanowano trzy sprinty i wyścig długodystansowy. Zawody tym razem rozegrane zostały w piątek i sobotę. W pierwszym wyścigu aktualny lider punktacji sezonu Adam Nojman szybko udowodnił, że nie jest na szczycie tabeli przypadkiem i odjechał rywalom bez większych problemów, wygrywając dwudziestopięciominutowy sprint. Na starcie pozycję na korzyść Millera stracił Urbański, który mimo heroicznej walki nie zdołał wyprzedzić już rywala. Miller drugi, Urbański na najniższym stopniu podium. Na uwagę zasługuje również fakt połączenia klas i rozegrania sprintów w towarzystwie samochodów z innych klas.
Pan Bartosz Serafiński, również Paweł Kiepiński. Brawa, brawa, proszę o fanfary! Super S K!
W drugim sprincie tego weekendu również potwierdziła się forma Adama Neumana, który odniósł swoje piąte zwycięstwo z rzędu w tym sezonie. Tym razem start okazał się szczęśliwy dla Urbańskiego, który od razu po starcie odegrał się za poprzedni wyścig i wyprzedził Millera, jednak popełnił błąd w trakcie wyścigu i to finalnie Miller dojechał drugi, a Urbański trzeci.
W trzecim, najkrótszym, bo tylko piętnastominutowym sprincie weekendu liderowi mistrzostw Neumanowi sporo krwi napsuł najmłodszy stażem zawodnik w cyklu Miller, który oddał prowadzenie dopiero na szóstym okrążeniu i błędzie na uśmiechu szatana. Po kolejnym błędzie Millera wyprzedził go Urbański, który nie oddał, mimo zaciętych ataków rywala, drugiej pozycji aż do końca wyścigu.
O! Obrona Częstochowy!
Dwugodzinny wyścig Endurance to wisienka na torcie tego weekendu. Na starcie między innymi urzędujący mistrz Super S Cup Adam Karkuszewski czy mistrz Endurance z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Damian Lempart. Przez większą część wyścigu prowadzili w klasie Adam Neumann z synem Tomaszem, ale już po obowiązkowych zmianach szybko młodego Neumana dogonił i wyprzedził Pawlaczyk, który zamienił za kierownicą Millera. W aucie Neumana najpierw skończyły się opony, co wykorzystał Lempart jadący w duecie z Urbańskim, zdobywając P dwa, a następnie skończyło się paliwo, na czym zyskali Jakubek z Karkuszewskim, kończąc niespodziewanie na trzecim miejscu. Kolejna runda wyścigowych samochodowych mistrzostw Polski na Torze Poznań rozegrana zostanie dwudziestego i dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A na naszych ekranach aktualna klasyfikacja E jeden GoKart Super S Cup i klasyfikacja E jeden GoKart Super S Cup Endurance.